Hej, witam Was w kolejnym odcinku. To jest taki magazynowy haul, powiedzmy. Ponieważ właśnie miałam się zabrać za nagrywanie tego wszystkiego, no i żeby Was uprzedzić, co będzie dalej, no to po prostu Wam to pokażę. Także e, mam tutaj e, dwie paczki kart Nexo Knights. Chciałam sobie kupić taki mały starter set, ale stwierdziłam, że po co mi to. Także to są właśnie dwie paczki kart. E, kolejne karty to karty e, z Kapitana Ameryki, Civil War. Nikt mnie o to nie prosił, ale skoro już zobaczyłam, to stwierdziłam, że sobie kupię. Dalej jest magazyn Lego Star Wars. Już jest na YouTubie, także możecie sobie obejrzeć. W sensie jest nie u mnie, u kogoś innego zazwyczaj. Jest u kogoś innego, yy, tak myślę. Dalej jest magazyn Ninjago. No i magazyn Cartoon Network. Ale tutaj nie chodzi o magazyn, tylko o same prezenty, ponieważ są one dosyć ciekawe. No i stwierdziłam, że sobie kupię. Także tak to wygląda. Yy, myślę, że najpierw zabiorę się za nagrywanie. Myślę, że Star Warsów. Później, chociaż nie, zrobię tak. Cartoon Network, Ninjago, Star Wars, Nexo Knights oraz Civil War. Myślę, że tak właśnie się ułożyło, więc tak właśnie będzie. Także czekajcie, no i cześć.